Nie mogłem spać do, do, do piątej rano, nie spałem, nie mogłem, bo byłem taki podekscytowany tym całym wczorajszym dniem, serio. Nie wiem, ile w tym prawda, ale tak przeczytałem, że pijąc wodę, która ma P H zasadowe, można wydłużyć swoje życie o kilka lat nawet. I, Jezus, jak nie da się tego podnieść, co jest? I kupiłem sobie wodę, która właśnie ma P H zasadowe, czyli tam powyżej ośmiu w sumie. Tutaj, jak widzicie, te sprzęty są dalej rozłożone, nagrywamy mega mocną rzecz. Na razie jeszcze nie mogę zdradzić, co to będzie, ale powiem wam, że nastroje tutaj osób, które występowały i to wszystko powoduje, że sam mam przeogromną, taką naprawdę na maksa ogromną ochotę, żeby już zobaczyć efekt końcowy, bo no dzieje się tu dużo fajnych rzeczy. No. Tak wyglądam. szósta trzydzieści skończyliśmy właśnie nagrywać, ja, ale mocno. Ale to będzie taki dobry materiał, nie wyobraźcie sobie. Świeczuszki.
Patrzcie to, jeżeli myślicie, że M dwa nie da się nic przewieźć, to sprawdźcie to. Proszę bardzo, elegancko tutaj zahaczone, pyk, pyk i cyk. Moi kochani, trzynaście godzin, trzynaście godzin pracy nad odcinkiem. Zbudowałem w domu coś bardzo potężnego. Film pojawi się wkrótce, zmęczenie sięga zenitu, jestem po prostu wykończony, ale <clears throat> słyszycie mój głos, a to dlatego, że emocje przy końcówce y, pewnej rzeczy były po prostu tak duże, że musiałem wykrzyczeć to aż z całych sił i dlatego mam taki troszeczkę ochrypnięty głos, ale udało się. trzynaście godzin pracy, e, oczywiście wszystko zakończone sukcesem. Wkrótce zobaczycie to u mnie na kanale. No, bardzo, bardzo gruba rzecz, bardzo gruba rzecz.
Mocny, mocny dzień.
Wymagała ode mnie masę pracy, nie tylko mnie, bo oczywiście Mini Mike mi pomagał i Jojo. Mnóstwo pracy zostało tutaj włożone, ale mam nadzieję, że docenicie, bo <laughs> totalny kozak. Jestem pod wrażeniem, jak to fajnie wyszło. Elo, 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 z tej strony Poczciwy Krzychu. E, witam wszystkich poczciwców. Moi drodzy, w sobotę w końcu jadę na poczciwe modyfikacje do poczciwego Łukasza, gdzie będziemy poczciwie przera- przerabiać mój samochód, a to wszystko zobaczycie na moim kanale Poczciwy Krzychu już wkrótce. Życzę wam poczciwego dnia.
Siemanko, siemanko, właśnie wleciał nowy odcinek na mój kanał, więc wszystkich serdecznie zapraszam. Obstawialiśmy tam wspólnie z chłopakami walki Fame M M A, więc wpadajcie do mnie na kanał i oglądajcie. Pozdrawiam.
Ile tego jest, kurzuli?
Proszę Państwa, muszę Wam pokazać e, nowego Pokemona. <laughs> Ewoluuje z trzech różnych. <laughs> No. <laughs> Co to w ogóle jest? Patrzcie. Totalny kozak. Proszę Państwa, ostatnio opowiadałem coś o moich płytkach. Niektóre preordery do mnie jeszcze idą, bo jeszcze nie wyszły, jak to preordery. I tutaj zamawiam kolejny, proszę bardzo. B D O S, Rewolucja Romantyczna, dodaj do koszyka. I zaraz będziemy zamawiać. O! Dwa. No nie, tylko jeden jednak zamawiam. Proszę Państwa, uwaga. Marta, Marta i challenge. Dobra, trzy, cztery. Medytacja. Medytacja to jest to, co ostatnio robię. To jest to, co pozwala mi osiągać więcej.
Halo? Halo? Co to za ufoludek? Co to za słodki ufoludek?
W pożądalu. Jutro mijają trzy tygodnie, odkąd jestem na keto i w sumie na razie czuję się git. Dostajemy też teraz takie obiadki z cateringu keto, więc to też dużo ułatwia, bo nie trzeba gotować, chociaż ja bardzo lubię gotować, więc też się zastanawiam nad tym, nad tym, czy na pewno chcę ten catering, no zobaczymy. W każdym razie idzie mi dobrze i jeszcze się nie złamałam. I nie, nie zapowiada się na to, że mam się złamać. Git się czuję w sumie, no i schudłam, więc same plusy.